Ale skok! Dobrze, że cię nie przejechałem tak jak Julka. Teraz mamy trzeciego towarzysza. <laughs> Na Chińczyku. Czadu daje, ale dwusuw ładnie jedzie. Odcinek serii Kuzyn Michał. Przyjechaliśmy na tor stryków. Trochę poćwiczyć. No Michał poćwiczyć, ja sobie popyrkać, bo dla mnie już na trening na torze za późno. Nie ma co tam się ryzykować już. Raz miałem przygodę na torze, więc to tak pojeżdżę. Michał jedzie przetestować zawieszenie, bo trochę podregulowałem, bo przecież miał wszystko porozkręcane w cały świat. Więc zobaczymy, jak mu się teraz będzie jechać. Tor stryków. Ostatnio tu były zawody, chyba Puchar Polski w motocrossie, więc jest taki tor dosyć sfatygowany. Dzwoniliśmy do prezesa, no mówi, że możemy pojeździć, no ale są kolejny i ten, ale dla nasze potrzeby i umiejętności, no to po prostu będziemy sobie jechać powoli. No i tutaj takie są różne hopki, górki, to jest część motocross. Tam dalej też jest część cross country. Tutaj byłem kiedyś na zawodach cross country, 2000 to był chyba 18, bo to jeszcze na DRZ-cie byłem, a KTM kupiłem w 19, no to był właśnie ten cały tor tutaj motocrossowy i tam cross country. Jak sobie zobaczycie na zdjęciu na stronie profilowej, tam jest ładnie akurat ten cross country widać. Dzisiaj pojedziemy, zobaczymy, czy też w ogóle są jakiekolwiek możliwości tam jazdy, bo tam pewnie nikt to ten. Tu jest taka mała pętelka dla dzieci, bandy, żeby poćwiczyć. No tutaj duży parking. Oby tor był jak najdłużej, bo teraz lubią zamykać te tory. Na żwirowniach coraz mniej możliwości, bo wszystkie uruchomione, a znowu tory zamykają. Mieliśmy taki tor w Serokach niedaleko, to taki bardziej piaszczysty, bo tutaj to jest taka glina ogólnie, gliniasty, i to jak popadało, wtedy były te zawody i popadało, tak to rozjeździli, to teraz się taka zrobiła skorupa twarda i to dosyć wymagające, żeby po tym jechać. Tutaj do tego zdjęcia, bo jest taki z lotu z drona zrobione. Tutaj widać to na stronie, co mają, to mają od drugiej strony, że tam jest dron gdzieś i jest tu właśnie widać ten cross country. Ale tu jest no parking, tu jest ta pętelka dla dzieci, tutaj jest ten tor i tu się wjeżdża na cross country. Można było ładnie sobie pojeździć, fajnie. Zobaczymy, jak to będzie dzisiaj. Bo tak na co dzień pewnie jak tu ludzie przyjeżdżają na te cross country, myślę, że tak bardzo nie jeżdżą. No tu jest taka glina, gliniasta, twarda. Jak pewnie to jest w suche, to przyczepność słaba. Też się zaraz przebieram. Zobaczymy, jak ten Michał tam wróci.
O, trochę kółka mu się zerwały. Tam kiedyś na tamtej górce, co właśnie jechał, kiedyś byłem na takim treningu tutaj zorganizowanym, tam był no takie szkolenie. I jechałem za gościem, jak tam wyskoczył, to nie wcelował później w lądowanie, tylko spadł obok, w krzaki. Tak jakby tu jechał, nie jechał tędy, tylko wpadł w krzaki obok. Dobrze, że mu się nic nie stało, ale nie miałem wtedy kamerki, więc nie nagrałem. Michał! O, tutaj widać, jakie jest zjeżdżone. No i jak po tej regulacji?
Git, tylko...
Lepiej, gorzej?
No, strasznie jest to.
Co jest?
No to nie jest na te... Na takie małe opony.
No dobrze, no ale się pojeździ przecież, tak?
Da się jeździć, ale...
No. Jeździ i korzystaj. Wiadomo, na tych małych kółkach to jest większe doznania niż... O, jak jedzie. No dobra, później zrobimy jakieś okrążenie zapoznawcze i nagramy takie jedno okrążenie przykładowe. Zobaczymy, jak tu się już rozjeździmy. To zobaczymy. Tutaj też przeważnie tak w soboty to jest też trener taki dla dzieci. Tam dzisiaj dzwoniliśmy, ale będzie chyba około 13, no to my już pewnie o tej godzinie będziemy się zbierać. Ale tam zawsze można się skontaktować i takie szkolenie dla dzieci jest możliwe. Fajnie?
O!
Już się wyjeździłeś?
O!
Dwa kółka i do domu.
O, wow!
<laughs> Ale to może za twardo teraz ci zawieszenie zrobiłem. Musisz ocenić, no.
Jak tam wjedziesz, to zobaczysz.
No wjadę, zobaczę. I takiej kolejny?
Nie to, że kolejny, tylko właśnie nie ma kolejny, tylko jest taka twarda strasznie ziemia i są...
A no, bo to taka jest, to jest taka glina.
No ja wiem, wtedy nie było takiej opony. W ogóle wszystko pokopali, ja nie wiem dlaczego.
To może po tych zawodach, a nie pokopali.
Nie wiem.
Michał, no motocross to nie jest, wiesz, bułka z masłem
Ja wiem, tylko... O nie!
dla panienek.
O nie!
Znaczy dziewczyny też jeżdżą, żeby nie było.
Spadło mi. Nie wiem, gdzie jest.
No to przejedź się i zobacz, no bo szkoda trochę tego. Zrobimy pierwsze kółko. Pierwsze kółko rozgrzewkowe. No. No dobra, pojedziemy na zapoznawcze na tor. No dobra. No to to będzie takie kółko zapoznawcze na motocross.
Ja jakoś nie jeżdżę, nie robię tych skoków jak zawodnik, bo nie mam wprawy. Bardziej rekreacyjnie, ale żeby pokazać, jak wygląda pętelka. Tak jak mówiłem, po zawodach zjeżdżone, wtedy z tego co pamiętam to padało. Więc jakichś spektakularnych skoków na moim filmie nie zobaczycie. Mi hamulec przedni słabo działa, muszę później zobaczyć. Ła! No te kolejny są ciężkie. Dobrą ścieżkę obrać. Tu gleby na tej twardej ziemi bym nie chciał zaliczyć. Tu naprawdę jest taka skorupa glina. A Michał na tych małych kołach już w ogóle. No i to była cała pętla. Obecna motocross. Pojedziemy jeszcze jedno. Może będzie trochę szybciej. Chociaż wątpię. Wiadomo, że to nie jest też motocykl crossowy. Zawieszenie nie takie. Z przodu mam tego musa. O, ale mnie nosi. Ale rekreacyjnie pojeździć można. Nieraz tam się trochę kółko od ziemi oderwie. No tu trzeba jakoś wybadać lepszy przejazd, bo tędy. Tu jedzie kuzyn na pitbike'u. Gazu, gazu. Ale tutaj kolejny są naprawdę twarde jak nie wiem. Dobra, pojedziemy teraz trochę za pitbike'iem na głównym torze. Daję czadu.
O, chyba będzie padać. To już w ogóle będzie tu ślisko. Widzicie, jak te małe kółka nosi. Może kiedyś przyjedziemy, jak będzie podrównane. Wow! Ale skok! Banda. Dobrze. Wszystko ok? Dobrze, że cię nie przejechałem tak jak Julka.
Kurde no.
No dawaj. No jeszcze. Tu jest taka pętelka, też fajna dla dzieci. No pokażę wam. Przyjemna taka, można sobie pojeździć, poćwiczyć zakręty. Małe skoki. O, ale mi zgasł. Nie wiem, co się stało. Dobrze, że się nie obaliłem. Także generalnie do Strykowej jest co robić. Właśnie nie wiem, tylko powiedzieć, gdzie to jest ta pętla cross country, poszukam.
Trochę odległość trzymać, bo kiedyś byliśmy na torze takim innym, z bratem tutaj starszym, kuzyna Michała, i wywalił się, ja tak jechałem blisko niego i go przejechałem w końcu. Po jego motorze i prawie, że jego bym przejechał. To też było. Ma się tych różnych przygód. Podstawa to bezpieczeństwo. Jesteśmy amatorami, tak? Jak ktoś popatrzy bardziej profesjonalny, jakiś tam ścigacz nawet dziecięcy, rajdowiec, crossowiec, to powie, to za lipa, ale mówię, my to robimy jako forma spędzania wolnego czasu, a nie jakaś tam zawody na No fajnie. Lepsze to niż siedzenie w telefonie. Tylko delikatnie z gazem. Nastąpi zamiana motorów, motocykli. Jak mu zgaśnie, to się wywali, no ale... O, mi zgasł. No. O, na tym to nosi. <laughs> Co jest tą klamką? Ale jadę.
Nie, na tamtym jest lepiej. <laughs> Dobrze idzie. Nie mogę w hamulec trafić, dlatego mnie tak rzuca. Muszę go jakoś wyprzedzić, żeby go złapać. <laughs>
No jak ja mam się
Weź jeszcze kółko i cię złapę. Ładnie jedzie.
No. Trzymaj. O!
Dawaj na koło. <laughs> Nogi na podnóżki. Gaz.
Owiec na owiec. Leoś, nogi miej na podnóżkach. Wiem. Czekaj.
Teraz jeździmy we trzech. Na Chińczyku. Dwusuw. Pierwszy raz tutaj Leosiek na tym torze. Ej, śmiga ładnie. Dobrze. Wytrzęsie. Dobra, oni niech tu jeżdżą, ja jadę jeszcze raz sobie na dużym się przejadę. Tutaj już większe górki niż na tamtej pętelce. Teraz jedziemy na większej pętelce, już tu więcej trochę górek, dołków, ale jedzie to Leonek. Czadu daje. No, myślałem, że w opony wjedzie. Dziadek nagrywał i go rzuciło.
No dobra, jedziemy. Teraz już się trochę rozjeździłem, ale wiadomo, że trzeba uważać, żeby nie popełnić błędu, bo się już człowiek pewniej czuje. Czyli najłatwiej o błąd jak. Całego to nie przelecę, ale tam niewiele brakuje. Chociaż wiadomo, że zawieszenie nie to. Ale chociaż ubiera ładnie moim zdaniem. A trochę za bardzo zwolniłem. O! Tu jest najgorzej, żeby obrać jakąś sensowną ścieżkę, omijając tą kałużę. No i mamy całe kółko. Prawie, żeby się na koniec nie, ale wyjechałem.